Dlaczego warto grać w stresujące gry? Dzisiaj po raz kolejny rozdzielałem gryzące się psy. Mam w miarę dużego psa, 30 kg Golden Retrievera, który jest w gruncie rzeczy nieszkodliwą pierdołą, ale w dalszym ciągu zdarzają się mi różne akcje. Dzisiaj wydarzyła się kolejna. Chodząc po osiedlu, pies przebił się przez drewniany płot i zaatakował mojego Shiro. I to nie byle jaki pies, bo to był 40-kilowy dog argentyński. Rozdzielałem je dwukrotnie, podnosząc tamtego za tylnie łapy. Za pierwszym razem dog zawarczał na kobietę, która opiekowała się psem pod nieobecność właściciela, więc go puściła, a akcja rozpoczęła się na nowo.
Chodzenie jest dziwne w tej grze strasznie. Nie ogarniam tego, jak działa chodzenie w tej grze.
I znowu stałem z psem, trzymając go za tylnie łapy, wysoko w górze, żeby zostawił mojego psa i żeby mnie przypadkiem nie dziabnął, bo nawet próbował. Ale z takiej pozycji psu jest ciężko cokolwiek zrobić. Kobieta w tym czasie zaprowadziła mojego psa na posesję. I tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Kobieta była tak zdenerwowana, że nie była w stanie zapiąć doga na smyczy i się słyszalnie hiperwentylowała. No wiecie. Musiałem ją słowami uspokoić, zanim była w stanie zapiąć tą smycz i wtedy razem zamknęliśmy psa za inną furtkę, a ja wymieniłem się z nią telefonami i odzyskałem swojego gamonia. Jest cały i zdrowy, nic mu się nie stało. Wróciłem w miarę spokojny do domu, opowiadając kumplowi całą historię. A ta kobieta do mnie później zadzwoniła i z paniką i płaczem mnie przepraszała, że ona się tylko tym psem tymczasowo, na 2 dni zajmuje i znowu ją musiałem uspokajać. A dlaczego ja byłem spokojny? Moim zdaniem to nie ma nic wspólnego z płcią, a ma duży związek z grami. Bo jak zobaczycie w podlinkowanym filmie, ręce po grze w Until You Fall od namiaru adrenaliny trzęsły mi się niemiłosiernie. I dlatego ja byłem w stanie w stresującej sytuacji zachować trzeźwość myślenia i rozdzielić psy. Dlatego też po całej akcji nie byłem roztrzęsiony, spanikowany, czy nawet zdenerwowany.
Było blisko, ale się udało.
Gry nauczyły mnie zachowywać zdrowy rozsądek nawet w sytuacjach kryzysowych, gdzie adrenalina sięga zenitu. Nie poddaję się jej, tylko ją wykorzystuję.
Dobrze, lecimy dalej.
I zawdzięczam to właśnie grom, szczególnie stresującym grom VR, takim jak Until You Fall.
Dawaj, dawaj.
Z racji tego, że cała ta akcja rozjechała mi zupełnie kalendarz publikacji, bo publikuję to dokładnie tego samego dnia, jak ta akcja się wydarzyła, zostaw subskrypcję, aby zobaczyć mój film o Until You Fall. To genialna gra, która uratowała mi dzisiaj tyłek. Może tobie też kiedyś uratuje.